Zapraszam do wysłuchania modlitwy do Archanioła Gabriela. Modlitwa ta jest prośbą o przewodnictwo i wsparcie na ziemi. Modlący proszą Archanioła Gabriela o przyniesienie dobrej nowiny i możliwość poznania planu Bożego. Jednocześnie jest to prośba o łaskę przyjmowania także tych złych nowin i pogodzenia się z wolą Bożą na ziemi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Święty Gabrielu Archaniele, słusznie nazwany Bożą mocą, ponieważ zostałeś wybrany do zwiastowania Maryi tajemnicy Wcielenia, w której Bóg Wszechmogący okazał moc swego ramienia. Spraw, abyśmy poznali skarby zamknięte w osobie Syna Bożego. Bądź nam pośrednikiem w Niego i Jego Matki w niebie, a tu na ziemi naszym przewodnikiem i opiekunem. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeżeli chcesz usłyszeć więcej modlitw, zasubskrybuj kanał Zjednoczeni w modlitwie, daj łapkę w górę, a w komentarzu wpisz intencje, w jakich chciałbyś się pomodlić. Z Panem Bogiem.